Jarmark Dominikański. Kiedy pan będzie? W czwartki, piątki i soboty. Pierwsza sobota jarmarku, 27 lipca. Będę. Potem czwartek, piątek i sobota, 1, 2, 3 sierpnia. Będę. Potem 8, 9, 10 sierpnia. Czwartek, piątek i sobota. Będę. W niedzielę proszę mnie nie szukać. Ostatni tydzień jarmarku jest trochę inny, bo we czwartek wypada święto kościelne, to ja nie handluję. Czyli w ostatnim tygodniu jarmarku to już będę tylko w piątek i w sobotę. 16 i 17 sierpnia. W te wszystkie dni, które wymieniłem, od 9 do 18, pan Cejrowski autografy stawia na swoich książkach, jeszcze jakiś towar ze sklepu będzie, może koszulę, yerba na pewno, matera. Pogadać można chwilę, zdjęcie sobie zrobić rodzinne za Ojcze Nasz i jest zawsze jeszcze Rąsia. A proszę pana, jak trafić do pana? Stoisko w tym samym miejscu co w zeszłym roku, tylko ono ma numer inny. W tym roku numer 616. Jak trafić? Jakby państwo znaleźli hotel Hilton, tylko ten na Starym Mieście w Gdańsku, to proszę z niego wyjść. Hotel mają państwo za plecami, przejdą państwo 100 metrów i tam Cejrowski stoi. Stoisko 616, formalnie na ulicy Podwale Staromiejskie, przy pomniku Tym, co za polskość Gdańska, przy skrzyżowaniu ulic Tartacznej oraz Podwale Staromiejskie, 100 metrów od Hiltona, położonego przy Targu Rybnym. Rąsia.